Wczoraj pokazywaliśmy w dzienniku zdjęcia z najgorzej odśnieżonego osiedla mieszkaniowego w Warszawie z Ursynowa. Dziś wspólnie z prezesem spółdzielni budownictwa mieszkaniowego Ursynów Stanisławem Olszewskim przebywał tam komisarz wojskowy, major Wojciech Czerski. Przyjechaliśmy dzisiaj, żeby sprawdzić, jak wygląda sprawa odśnieżenia osiedla Ursynów. Z tego, co zaobserwowaliśmy, jednak jest nie tak, jak wszyscy by sobie wyobrażali, właściwe odśnieżanie. Dlaczego jest taki stan rzeczy? Tak, rzeczywiście nie wszędzie odśnieżyliśmy y, skutecznie. Oczywiście różnie z każdym osiedlu. Na osiedlu Jary jest odśnieżone y, bardzo dobrze i to, co wczoraj telewizja pokazywała, to nie jest zbyt ścisłe, ponieważ y, w niektórych klatkach, niektóre klatki są na przeszczał zamknięte i tam właśnie nie odśnieżamy odśnieżamy tylko klatki gdzie są dojścia natomiast tu gdzie jesteśmy na osiedlu Imielin jest najsłabiej odśnieżone i w tej chwili jeszcze wiele do roboty mają dozorcy administracji osiedli. W czasie kontroli w dniu wczorajszym przeze mnie i przez przedstawicieli urzędu dzielnicowego stwierdziliśmy, że jednak bardzo mało osób było przy sprzątaniu śniegu. Tak, to jest prawda, bo ja również wczoraj byłem na terenie Ursynowa, na osiedlu Jari dozorców pracowało więcej, natomiast na innych osiedlach mniej dozorców. Odwiedziłem jedną dozorczynię, która powiedziała mi, że proszę pana, jestem zmęczona, ja mogę pracować 2-3 godziny przy śniegu, a muszę wrócić do domu odpocząć i później znowu już wyjdę. Ale to nie wczoraj cały dzień śnieg padał. Ale to nie jest tłumaczenie. Ci ludzie biorą pieniądze, a wy jesteście za to odpowiedzialni, żeby był porządek. No niech pan zobaczy, kobiety z wózkami nie mogą przejechać. Tak, Nie najtrudniejsza mogę, no. sytuacja jest na styku ciągów pieszych i jezdnych, tam gdzie chodzą, chodzą dźwigi i nagarniają śnieg na brzeg. I dzisiaj właśnie zajmujemy się oczyszczeniem, połączeniem ciągów jezdnych. Kiedy będzie oczyszczone osiedle ze śniegu? Ja sądzę, że w ciągu dzisiejszego i jutrzejszego dnia. Wszelkie ciągi jezdne będą oczyszczone. Ale czy pan sądzi, czy będzie skończone? Dopilnowuję tego. Do tego tu jestem, żeby dopilnować. A ile osób z zarządu spółdzielni i osób odpowiedzialnych za to jest w terenie w tej chwili? W tej chwili wszyscy są w terenie, bo dzisiaj rano o godzinie 8 wszystkich są w teren do nadzorowania pracy i bezpośredniego udziału przy odśnieżaniu. Widzieliście panowie no, na usiedlu wreszcie... Jary... Trącę. że bezpośrednio pracownicy administracji spółdzielni również pracują przy odśnieżaniu. Chciałem zapytać pana prezesa, dlaczego w sobotę nie było żadnego z przedstawicieli, którzy biorą pieniążki za nadzór akcji zima na terenie Ursynowa. Sprawdziliśmy pięć administracji osiedla na Ursynowie, nie było nikogo z przedstawicieli odpowiedzialnych za odśnieżanie. Byli wyznaczeni dyżurni? Tylko Hydraulica, ale nie osoby kompetentne w sprawach zimy. Eee... Poza tym, dalej, jeżeli pan pozwoli, to przed biurem do pana ciąg pieszy był Wydeptany, a nie odśnieżony, nie miał więcej jak 40 cm szerokości. Kto za to ponosi odpowiedzialność? Teraz, jeżeli ktoś by Za co? Za niezabezpieczenie tego wykopu. Konkretnie, imiennie. Kto za to ponosi winę? Ja wyciągnę wnioski w stosunku do winnego. Kierownik robót przedsiębiorstwa telekomunikacyjnego. Panie prezesie, nie wiem, czy pan został powiadomiony wczoraj, w godzinach popołudniowych, przy budynku 5 10. Straż Pożarna nie mogła dojechać i w związku z tym strażacy nieśli drabinę około 40 metrów na piechotę, ponieważ nie było w ogóle podjazdu. Kiedy do, dowiem się o ostatecznym terminie? Do końca jutrzejszego dnia. Będzie osiedle tak, oczyszczone? To osiedle Zresztą. konkretnie, Imielin. Ale nie, cały Ursynów. to co jest w waszej gestii. Zarząd obejmuje nie tylko osiedle Imielin. W takim zakresie, jakim przy pomocy pracy ręcznej możemy to zrobić. My y Twierdziliśmy, że dozorcy źle pracują ja mogę wszystkie adresy podać. Tak, niektórzy dozorcy nie wywiązali się ze swoich obowiązków. No i jakie będą wnioski w stosunku do nich wyciągnięte? W zależności od stopnia zaniedbań będziemy wnioski dyscyplinarne Jakie? Podbawienie premii, łącznie ze zezwoleniem z pracy, jeśli się okaże, to konieczne. Panie Majorze, my z ramienia urzędu będziemy działać troszeczkę szybciej i pełnomocników spółdzielni Mieszkaniowej Ursynów do Spraw Akcji ma pociągniemy na kolegium karnego i może w ten sposób zachęcimy do lepszej pracy. Posypały się mandaty dla dozorców. Kilka spraw skierowano do kolegium. Wobec tych, którzy nie przestrzegają porządku i dyscypliny społecznej, opieszale wykonują swoje podstawowe obowiązki. Sankcje karne będą szczególnie zaostrzone.